Witajcie w kolejnym odcinku z kariery zawodnika w D S J cztery. Po ostatnim odcinku jesteśmy w naprawdę fantastycznych nastrojach. Przypominam, na Mistrzostwach Świata w Falun udało nam się wywalczyć indywidualnie na dużej skoczni złoty medal. Zostaliśmy mistrzami świata, czyli zdobyliśmy pierwsze naprawdę poważne trofeum w tej karierze. To był piękny odcinek, to były piękne chwile. Yy, zaraz potem wygra-, yy, zajęliśmy też drugie miejsce w Lahti, co było fantastycznym także wynikiem. No a dzisiaj przed nami ostatnie konkursy tego sezonu i rozstrzygnie się, na którym miejscu zakończymy ten sezon. Mam nadzieję, że będziemy mogli bez dwóch zdań na koniec sezonu stwierdzić, że był to najlepszy sezon w naszej karierze. Jesteśmy blisko, y, żeby to osiągnąć, no ale przed nami jeszcze turniej Raw Air, później Harrachov, przebudowany Harrachov, największa skocznia na świecie, H S dwieście pięćdziesiąt, więc to będą też bardzo ciekawe zawody. No i oczywiście jak zwykle Planica. Tak więc przechodzimy sobie do turnieju Raw Air, no i zaczynamy go na dużej skoczni w Oslo, czyli kolejna skocznia, którą naprawdę lubimy, na której spisujemy się zazwyczaj dobrze. No a jak będzie teraz, zobaczymy. Przede wszystkim zobaczmy, y, warunki. No niestety nie są dobre, mgła, ciemno i mocny wiatr z tyłu, więc gorszych warunków nie dało się chyba tutaj, y, zrobić. Natomiast skok całkiem przyzwoity, ale w tej końcówce mnie tam ścięło strasznie, mam wrażenie. No i w sumie to nie był taki dobry skok. Lanišek wygrywa te kwalifikacje, sto trzydzieści dwa metry. No a my przechodzimy już teraz do konkursu głównego. Na prowadzeniu Paweł Wąsek, też sto trzydzieści dwa metry, tyle co Lanišek w pierwszej serii. No i zobaczmy, co będziemy w stanie tutaj wywalczyć. Chyba za wczesne troszkę odbicie. Dynamicznie. No ale zabrakło, zabrakło tej odległości zdecydowanie. Noty też nie są najwyższe, dwudzieste miejsce, słabo to wygląda. No coś w tych warunkach nie jestem w stanie się odnaleźć na tym obiekcie. W poprzednich sezonach wyglądało to znacznie lepiej. Trudne warunki, naprawdę. Nie wygląda to dobrze. No zobaczmy, jak będzie tym razem. Chyba lepiej, lepiej to nakręciliśmy raczej w powietrzu, tak mi się wydaje. No ale podobna odległość, sto dwadzieścia siedem metrów, więc coś w tych warunkach na tej skoczni nie jesteśmy w stanie dać z siebie więcej. Dopiero szesnasta pozycja wygrywa Granerud przed Zajcem i Domenem Prevcem, który zajął to miejsce trzecie ex aequo z Ryoyu Kobayashim. Na piątym miejscu Remo Imhof, czyli sensacyjny złoty medalista Mistrzostw Świata ze skoczni normalnej. Dużo Polaków tutaj widzimy na miejscach od jedenastu do trzynastu. No i tyle. Jak to wygląda w generalce? Wciąż miejsce siódme, ale uciekają nam nasi rywale, a ci, którzy są za nami, są coraz bliżej, więc nie wygląda to dobrze. Okej, przechodzimy do drugiego konkursu w Oslo. No i mam nadzieję, że przede wszystkim te warunki będą teraz wyglądać korzystniej, no bo wtedy będziemy w stanie, myślę, włączyć się do walki o dobry wynik. No ale nie wyglądają dobrze. Znowu mgła trochę, pada śnieg, no ale wiatr przynajmniej lepszy.
Okej, na progu chyba było całkiem fajnie. Wysoko nad zeskokiem jesteśmy i tym razem skok wybitnie dobry. sto trzydzieści cztery i pół metra, świetne noty. I drugie miejsce w tych kwalifikacjach. Oby podobnie było w samych zawodach. Naprawdę na to liczę, bo wyglądało to świetnie. Tande na prowadzeniu, sto trzydzieści cztery metry. Warunki są dobre. Oby udało się je za chwilę wykorzystać. Zobaczmy, co to nam przyniesie. Niestety trochę szarpnie, szarpnięć tam za wyjściem z progu, ale skok świetny mimo wszystko. Udało się wyciągnąć sto trzydzieści pięć metrów z tej próby. Bardzo wysokie noty. No i jest, no niestety nie, jednak nie ma prowadzenia po pierwszej serii, szkoda. Na drugim miejscu ex aequo z Kobayashim prowadzi Timi Zajc po wybitnym skoku, bardzo wysoka nota. No ale później nad Czofenikiem, Czofenigiem, Tande, kolejnymi zawodnikami mamy troszkę tej przewagi, więc szansa na podium się tutaj pojawia. Zobaczmy, jak wysoko ta poprzeczka zostanie zawieszona. Paweł Wąsek, daleki skok, sto trzydzieści pięć i pół metra, ale on już na tym prowadzeniu trochę się utrzymuje. My mamy do skoczenia sto trzydzieści pięć, tyle co w pierwszej serii. Gorsze warunki teraz niestety, więc łatwo nie będzie. Zobaczmy. Ale ładne wyjście z progu, w powietrzu nieźle to wygląda. Szanse są. Upadek niewiarygodny. Ale szkoda, przecież to by było pewne podium albo nawet zwycięstwo. Mogło być. Trochę za długo ciągnąłem ten skok, ale myślałem, że spokojnie mimo wszystko mm, uda się to wylądować. Więc no niestety fatalna sprawa, bo przy tej odległości, zobaczmy jeszcze Ryoyu i, yy, i kto? Timi Zajc. No oni skoczyli świetnie, ale zobaczcie, sto trzydzieści pięć i sto trzydzieści cztery i pół z telemarkiem gdyby było, to mogło być zwycięstwo. Ten skok mógł nam dać zwycięstwo, gdyby nie ten upadek. No cóż, no ale czasami się tak zdarza. Dobrze przynajmniej tyle, że to pokazuje, że nasza forma jest ok. Natomiast no upadki czasami niestety się przydarzają w tej dyscyplinie. Paweł Wąsek dzięki temu na trzecim miejscu się znalazł, więc gratulacje dla niego. No ale niestety w generalce sytuacja się jeszcze nam tu pogorszyła, wyprzedził nas Lauro Kos. Więc przechodzimy sobie dalej, tym razem zawody na skoczni normalnej w Lillehammer H S dziewięćdziesiąt osiem. Niby nie lubię tej skoczni, ale w zeszłym sezonie zajęliśmy tutaj miejsce trzecie. Było podium, no a jak będzie teraz, zobaczymy. Całkiem inne warunki, jasno, dzień, yy, no i jak będzie na samej skoczni. Kwalifikacje chyba całkiem przyzwoite, dziewięćdziesiąt osiem metrów, miejsce dwunaste, jest ok. Palosari wygrywa te kwalifikacje. No i z dużymi nadziejami podchodzimy do tego konkursu. sto metrów Deschwandena prowadzi ex aequo z Jelarem i Wąskiem, który też sto metrów skoczył. Warunki całkiem nieźle wyglądają w tym momencie. No i co tutaj będziemy w stanie zrobić? To wyjście z progu nie było optymalne i to będzie kiepska próba raczej, ale nie aż tak kiepska, jak myślałem. dziewięćdziesiąt osiem i pół, dobra pozycja do ataku w drugiej serii, bo to jest miejsce dziesiąte. Jesteśmy w stanie tutaj powalczyć. Granerud prowadzi. No i chciałbym, nie ukrywam, tutaj spróbować się dostać gdzieś do top sześć, do top pięć może.
Warunki niestety nie sprzyjają walce o wysokie pozycje. Oby się to jeszcze troszkę odkręciło, zobaczmy. Dobre wyjście z progu, może troszeczkę za agresywnie. No i co nam to da? Drugie miejsce. No szkoda, że nie udało się objąć prowadzenia. Pewnie tutaj not trochę zabrakło. No właśnie. Jedna nota pół punktu wyższa i byłoby miejsce pierwsze w tym momencie. No a na którym zakończymy ten konkurs? Na czwartym. No pół punktu i by było podium. A niewiele zabrakło do zwycięstwa, bo półtora punktu tylko. Spokojnie zwycięstwo było w naszym zasięgu w tym konkursie, ale troszkę zabrakło. Natomiast Palosari wygrywa te zawody przed Granerudem, właściwie ex aequo. Trzeci Nikaido, a my z Nakamurą na miejscu czwartym, który był Lanišek ósmy. No bo my go gonimy teraz w generalce. Yy, on jest na miejscu szóstym, no i ta przewaga jego nie jest jakaś duża, no ale już widzimy w tym momencie, że dalej top pięć to już są duże przewagi punktowe. No i prawdopodobnie jedyne, co nam zostaje jeszcze w tym sezonie, to walka właśnie z Laniszkiem o to miejsce szóste, ale też musimy się bronić przed Lourokosem, więc walka z dwoma Słoweńcami. No a my przechodzimy teraz dalej do skoczni dużej w Lillehammer. No i zobaczymy, jak tutaj będą się układać warunki. No skocznia niby przyjemna, ale rywale też zawsze tutaj skaczą dobrze, daleko, yy, więc nie jest to taka łatwa skocznia wcale. Warunki też nie są najlepsze. Lekko chyba spóźnione wyjście z progu, chociaż dobrze, wysoko nad zeskokiem jesteśmy i to jest bardzo dobra próba. Yy, obejmujemy prowadzenie i te kwalifikacje prawie wygraliśmy. Jedna dziesiąta punktu tylko, to tyle nam zabrakło do Timiego Zajca, który je wygrał. Ale to był naprawdę dobry skok. No a jak będzie już w samych zawodach? Dalekie skoki. Tomasz Pilch, sto czterdzieści dwa metry, świetna próba. Może być ciężko to przebić. Warunki też nie są najlepsze. No dobra, zobaczmy. Chyba troszkę za wcześnie tym razem. Yy, no niestety, to nie był najlepszy skok. No ale też nie był jakiś zły. Dwunaste miejsce, więc całkiem przyzwoita pozycja do ataku. No ale różnice punktowe spore tam już przed nami w czołowej dziesiątce, więc będzie ciężko. Yy, też jeśli chodzi o Słoweńców, zobaczmy. Kos osiemnasty, Lanišek dwudziesty drugi, więc mamy dużą szansę do nich odrobić. No a nad Kosem powiększyć przewagę, ale teraz skoczył bardzo dobrze niestety, więc będzie nam tu ciężko. Musimy zrobić wszystko, żeby go przebić, ale sto czterdzieści dwa metry skoczyć, no to będzie bardzo trudne. Zobaczmy. Lepiej na progu, ale strasznie tutaj szarpaliśmy po wyjściu. No i to jest tragiczny skok. Po prostu tragiczny. Jeszcze spadliśmy za Laniszka, no niesamowite. Nie wiem, jak to się stało. Wydawało się, że na samym progu było ok, a potem coś za tym progiem niedobrego się zadziało. Bardzo niedobrego.
No dobra, prowadzi, wygrał Zajc, drugi Domen Prevc, trzeci Halvor Egner Granerud, piąte miejsce Wąsek, my na dziewiętnastym. No słabo, słabo naprawdę, jeszcze dwóch Polaków tam na końcu. Ex aequo z Kosem jesteśmy w tym momencie na miejscu siódmym, a Lanišek mi niestety tu ucieka. No a do końca sezonu zostały już tylko mamucie obiekty. Na początek Vikersund, yy, dwa konkursy, później dwa konkursy indywidualne yy, na nowej skoczni w Harrachowie, no i trzy łącznie konkursy w Planicy jak zwykle. Całkiem fajne warunki, no i oby te zawody w Vikersund były dla nas udane. Ten skok kwalifikacyjny powinien być całkiem niezły. No i będzie. Szczerze mówiąc, takiego skoku bym sobie życzył w samym konkursie. Bardzo dobry, dwieście dwadzieścia osiem i pół metra, miejsce czwarte, wygrywa Geiger. No a jak będzie w samych zawodach? Dobre skoki zawodników z czołówki, prowadzi Tande. Niestety wiatr wygląda gorzej teraz. Gorzej niż w kwalifikacjach. No ale trzeba dać z siebie wszystko. Dobre wyjście z progu, jesteśmy wysoko nad zeskokiem. To może być naprawdę dobra próba. Kolejna dobra próba i jest nieźle, jest nieźle. dwieście dwadzieścia sześć metrów w gorszych warunkach to naprawdę dobry skok. dziewiętnaście noty i miejsce ósme po pierwszej serii. No ale do czołówki spore straty, więc będzie ciężko o top trzy. Timi Zajc prowadzi w tym momencie dwieście dwadzieścia dziewięć metrów. No może być za ciężko tutaj, żeby go wyprzedzić. Tym bardziej, że te warunki no nie sprzyjają nam w tym momencie. W kwalifikacjach były dobre, ale w konkursie wygląda to źle. No zobaczmy. Ładnie na progu, może lekko spóźniony skok. Dobrze to nakręciliśmy, ale jesteśmy strasznie nisko. No i niestety, to nie była dobra próba. dwieście dziewiętnaście tylko metrów. Utrzymaliśmy miejsce ósme, więc nie jest jakoś tragicznie. No niestety Lovro Kos przed nami, no to jest bardzo zła wiadomość. Trochę odrobimy do Laniška, ale Kos nas wyprzedzi. Lindvik przed Wellingerem i Zajcem, to jest top trzy. No a my spadamy na miejsce ósme, więc trzeba tutaj walczyć dalej o spełnienie po prostu celu na ten sezon, żeby być na tym szóstym miejscu. Na tym nam zależy, to jest ostatni cel na ten sezon. I naprawdę chcielibyśmy to zrealizować. Więc przechodzimy do kwalifikacji do drugiego konkursu w Vikersund. Warunki bardzo podobne, wręcz bliźniacze do tych, które były w konkursie numer jeden. I to będzie całkiem niezła próba, wydaje mi się, chociaż widzę tam kątem oka, że chyba ten wiatr się odkręcił. Niestety. Noty po dziewiętnaście punktów, piąte miejsce w tym momencie. No i dziesiąte miejsce w tych kwalifikacjach, które wygrywa Daniel Tschofenig. No a jak będzie w samym konkursie? Ren Nikaido dwieście trzydzieści trzy metry i on w tym momencie prowadzi. Bezwietrznie w tym momencie praktycznie. No i zobaczmy za wczesne odbicie. Ależ to zepsułem.
Jesteśmy wysoko nad zeskokiem, nad zeskokiem mimo wszystko. No i coś tam udało się z tego wycisnąć, ale to jest bardzo słaba pozycja do ataku. No niestety, kompletnie zepsuty skok na progu. Tak bardzo na progu nie zepsułem już dawno. Kiepskie warunki teraz. Na progu dużo lepiej. Wysoko nad zeskokiem. <clears throat> Nie wiem, czy nawet nie trochę za wysoko. Ale nieźle, nieźle. To jest dobra próba. dwieście dwadzieścia jeden i pół metra, całkiem niezłe noty. Obejmujemy prowadzenie z dużą przewagą i co nam to da? No niestety niezbyt wysokie miejsce, bo dopiero szesnaste i wysoko Lanišek, wysoko Louro Kos. No i to jest, można powiedzieć, trochę gwóźdź do trumny, bo chyba w tym momencie nie będziemy w stanie już ich zaatakować. Te różnice punktowe są, no być może za duże. No ale cóż, nawet jeśli zajmiemy w tym sezonie ósme miejsce, to tragedii nie będzie, bo inne cele zrealizowaliśmy w tym sezonie. No a teraz trzeba się cieszyć zawodami, które są przed nami, bo to jest debiut nasz, tak samo jak innych zawodników, na nowej, największej skoczni świata. I już mamy skok na odległość dwieście pięćdziesiąt metrów. Coś czuję, że podczas tego weekendu rekord świata padnie. Przypominam, rekord świata dwieście pięćdziesiąt trzy i pół metra Stefana Krafta z Vikersund z dwa tysiące siedemnastego roku. No a my teraz lecimy na nowej skoczni w Harrachowie. W końcu doczekała się, przynajmniej w tej naszej alternatywnej rzeczywistości, remontu. No i mamy teraz możliwość spróbowania się na tym obiekcie. Zobaczmy. No pierwszy skok bardzo słaby. Bardzo słaby, dwieście dwadzieścia dwa i pół metra na, tak, na takim obiekcie to absolutnie nie robi wrażenia. dwudzieste siódme miejsce, Wellinger wygrywa. No i zobaczymy, jak to będzie już w samych zawodach. Ja liczę, że w ten weekend poprawię swój rekord życiowy przede wszystkim z Planicy. To jest dwieście czterdzieści pięć i pół metra. Myślę, że stać nas na to, żeby tutaj ten rekord pobić. Wellinger dwieście pięćdziesiąt i pół. On na prowadzeniu w tym momencie. No też w tym konkursie warunki nie sprzyjają biciu rekord-, rekordów. No ale może w drugim konkursie będzie to wyglądało lepiej. Zobaczmy. Ładnie na progu, może troszkę za agresywnie tam za progiem. Yy, ale to będzie na pewno dużo lepszy skok niż ten z serii kwalifikacyjnej, ale mimo wszystko dosyć krótki. No trudna skocznia, wydaje mi się, że to jest. dwieście trzydzieści metrów i miejsce dwudzieste pierwsze. Wellinger prowadzi. Yy, no dobra, Louro Kos wysoko, Anže Lanišek też. No raczej nie mamy już żadnych szans z nimi. No ale teraz fajne warunki. Dobrze by było to wykorzystać i polecieć gdzieś za dwieście czterdziesty metr, chociaż troszkę to się odkręciło i niestety, ojejku, kompletnie zepsuta próba. No mam wrażenie, że gdzieś zabrakło w ogóle koncentracji w tych ostatnich konkursach sezonu, bo skaczemy dużo słabiej. Jeszcze w Oslo było dobrze, w Lillehammer też, ale te mamucie skocznie coś nam duże, duże problemy sprawiają. No ale co najciekawsze, wygrywa Žiga Jelar.
Skokiem na dwieście pięćdziesiąt trzy i pół metra, więc rekord świata został wyrównany. Należy w tym momencie zarówno do Stefana Krafta, jak i do Żigi Jelara. Ale myślę, że w tym drugim konkursie może ten rekord zostać nawet pobity. Dziewiąte miejsce, jeszcze Wellinger nas wyprzedził w generalce. No na to to my sobie już pozwolić nie możemy. Musimy teraz zaatakować, żeby chociaż to ósme mieć. Dobra, drugi konkurs w Harrachowie. Mam nadzieję, że będzie mocno wiało pod narty. Ja tu chcę zobaczyć naprawdę dobry konkurs, Festiwal Dalekich Lotów. Domen Prevc, dwieście pięćdziesiąt metrów. No niestety, Festiwalu Dalekich Lotów raczej nie będzie, ale warunki wydaje się, że nawet nieco lepsze niż w pierwszym konkursie. Zobaczmy. Teraz skok niestety spóźniony. Bardzo ciężko trafić dobrze na progu na tym obiekcie, mam wrażenie. Ale to będzie dobra próba. Nasza najlepsza próba na tej skoczni jak na razie. dwieście czterdzieści jeden i pół. Naprawdę dobrze. Siódme miejsce. Granerud dwieście pięćdziesiąt trzy metry. Blisko rekordu świata. Naprawdę blisko. Czy ktoś go pobije? Są jeszcze dwie serie na to. Kraft dwieście pięćdziesiąt i pół. Świetny skok. Dobre warunki teraz. Oj, myślę, że ktoś te dwieście pięćdziesiąt cztery tutaj osiągnie albo więcej. Zaraz zobaczymy. Na, na progu nawet dobrze, chociaż troszkę za agresywnie. Przesadziliśmy tutaj z tą dynamiką. I niestety to nie będzie dobra próba. dwieście trzydzieści pięć i pół, ósme miejsce w tej chwili. I tak jak mówiłem, jest rekord świata, jest nowy rekord świata, czyli dwieście pięćdziesiąt cztery metry Daniela Tschofeniga. Powiem szczerze, nie spodziewałem się, że akurat on ten rekord świata pobije. No ale jego świeży rekord też może jeszcze zostać pobity w drugiej serii. Więc przechodzimy do serii finałowej. dwieście czterdzieści osiem Lindvik. No a czy my będziemy w stanie w ogóle gdzieś tam w te okolice dolecieć? Może być bardzo, bardzo ciężko. Wyjście z progu może odrobinę za wczesne, ale niezłe. I to będzie nawet dobry skok, wydaje mi się. Świetna próba, rekord życiowy, bez dwóch zdań. dwieście czterdzieści siedem i pół i obejmujemy prowadzenie. Wysokie noty, więc dwieście czterdzieści siedem i pół metra to jest nasz aktualny rekord życiowy. Naprawdę mocny, dobry i jestem z tego zadowolony, bo też taki był cel mój na ten weekend, żeby ten rekord pobić. Na którym miejscu te zawody zakończymy, za chwilę się okaże. Na trzecim, więc mamy nawet podium. Te skoki nie były już tak dalekie w finale. No ale że podium tutaj będziemy mieć, to bym nie pomyślał. Jesteśmy przed Wellingerem, to jest ważne. Też dużo przed Laniszkiem. Niestety Kos akurat tutaj wygrywa, więc z nim będzie ciężko. dwieście pięćdziesiąt dwa i pół skoczył Domen Prevc, ale z upadkiem. Więc rekord świata to na razie te dwieście pięćdziesiąt cztery metry Tschofeniga, który w drugiej serii skoczył jednak bardzo kiepsko. W generalce miejsce dziewiąte. Nie udało nam się wyprzedzić Wellingera, ale to są minimalne różnice. No a Kos niby w naszym zasięgu, tak samo jak Lanišek. No ale w sumie to są dwa konkursy tylko, więc no może być ciężko. O to ósme miejsce przede wszystkim jeszcze walczymy. No i przechodzimy do ostatniego weekendu w tym sezonie. Czeka nas weekend w Planicy, trzy konkursy, ostatnie. No i tutaj chcemy się też dobrze bawić, skakać jak najdalej. No i może, może uda się tutaj też fajnie polatać za dwieście czterdziesty metr, ale ten skok bardzo mocno spóźniony niestety.
No i zaraz zobaczymy, ile tutaj uda się z tego wycisnąć. Nie za dużo, no ale kwalifikacje bez problemu powinniśmy przejść. Wygrywa je Timi Zajc. No i w tych dwóch ostatnich konkursach indywidualnych przede wszystkim będziemy zwracać uwagę na Andreasa Wellingera, no bo go chcemy jeszcze w klasyfikacji łącznej wyprzedzić. Taki jest cel. Więc pierwsza seria pierwszego konkursu, wygląda to dobrze. Wysoko nad zeskokiem, ładnie naprawdę to wygląda. I jest daleko, aczkolwiek liczyłem, że będzie jeszcze trochę dalej. dwieście trzydzieści dwa metry, miejsce dziewiąte. Wellinger jest za nami, na miejscu osiemnastym. Przed nami Lanišek. Domen prowadzi po pierwszej serii Kos, gdzie mamy Kosa. dziewiętnaste miejsce. No ale cóż, musielibyśmy się bardzo mocno teraz poprawić, żeby jeszcze spróbować z nim podjąć się tej walki. No i teraz może być ciężko, bo i Wellinger, i Kos skakali naprawdę dobrze. Ładnie na progu. Wysoko. To może być dobra próba, tylko trzeba to utrzymać do końca. No i co? Które miejsce? Drugie. Okej, więc przegraliśmy z Kobayashim, ale jesteśmy przed Kosem i Wellingerem i to jest istotne. Na którym miejscu zakończymy te zawody? W dziesiątce. Dokładnie na miejscu dziesiątym, więc nie jest źle. No ale apetyty na pewno były na troszkę więcej. Domen wygrywa przed Granerudem i Zajcem. Wellinger czternasty, Kos dwunasty. Czy udaje nam się wyprzedzić Wellingera w tym momencie? Jeszcze nie. Jesteśmy natomiast ex aequo. Więc naprawdę ciekawy będzie ten ostatni konkurs. No, Kosa już nie wyprzedzimy, nie oszukujmy się. Przechodzimy do drużynówki, więc no też ważny konkurs. Ostatnia drużynówka w tym sezonie. Mam nadzieję, że będzie dla nas udana. No, ostatnia drużynówka w ramach Mistrzostw Świata nie była niestety zbyt udana. Zajęliśmy czwarte miejsce, przegrywając medal o cztery dziesiąte punktu. No a teraz piękne warunki, zieleń wokół skoczni w Planicy, jak to zazwyczaj ma miejsce w marcu. Lekko pod narty wieje wiatr, więc naprawdę fajne warunki do dalekiego skakania, aczkolwiek ten, ten skok z serii próbnej niezbyt dobry. Polska kończy na miejscu trzecim ten trening, no i oby podobnie było w konkursie. Wtedy myślę, że będziemy mogli być zadowoleni. Zniszczał dwieście dwadzieścia metrów w pierwszej grupie, Wąsek dwieście trzydzieści dwa, bardzo ładnie. No i Pilch dwieście trzydzieści dziewięć, fantastycznie, jesteśmy blisko trzeciego miejsca. No i czy uda nam się do niego przybliżyć po moim skoku? Zobaczymy, warunki są naprawdę korzystne. No i oby udało się nam to wykorzystać, ale ojejku. Coś ten sezon pod względem drużynówek jest dla nas tragiczny. Ile ja już zawaliłem drużynówek w tym sezonie, to nie liczę. Chyba tylko jednej nie zawaliłem. A poza tym to jest jakaś tragedia. Fatalny skok i spadamy na miejsce piąte. Różnice punktowe też się znacząco powiększyły. No cóż, co ja mogę powiedzieć? Naprawdę źle nam idzie w tych drużynówkach w tym sezonie.
No ale nic już na to nie poradzimy teraz. No skoki chłopaków w tej serii finałowej też jakieś wybitne nie były. Natomiast wciąż jest szansa na miejsce trzecie, jeśli tym razem uda się skoczyć naprawdę dobrze. No i trochę się powinie noga naszym rywalom. No ale jest na to szansa. Tak, tylko że trzeba by było skoczyć jakkolwiek przyzwoicie. No a to też niestety tym razem nie wyszło. dwieście dziesięć i pół metra, jeszcze gorszy skok. No i zajmujemy miejsce dopiero piąte. A była szansa. Gdybym skoczył normalne dwa skoki, to mogło być spokojnie trzecie miejsce. Wygrywa Słowenia przed Norwegią i Niemcami. No i cóż, wyjątkowo nieudany konkurs dla mnie tutaj osobiście. No ale kończymy na miejscu trzecim puchar drużynowy, więc nie jest źle, Słoweńcy go wygrywają z dużą przewagą. No a my wracamy sobie tutaj do Pucharu Świata na ten ostatni indywidualny konkurs tego sezonu. No i ta ostateczna walka z Andreasem Wellingerem o to, kto zajmie ósme miejsce w klasyfikacji Pucharu Świata. Wellinger fantastyczny skok kwalifikacyjny, dwieście trzydzieści siedem metrów, więc postraszył trochę teraz. No gdyby tak było w konkursie, to nam byłoby bardzo ciężko z pewnością. No ale zobaczymy. Na początek kwalifikacje, czyli taki bardziej trening dla nas, szczerze mówiąc. No i skok w w granicach dwustu trzydziestu metrów, trochę zabrakło, dwieście dwadzieścia siedem, ale nie była to zła próba. Dwunaste miejsce, a Wellinger całe te kwalifikacje wygrywa. No a jak będzie teraz? Dobry skok Wellingera, niestety, dwieście trzydzieści pięć metrów, to jest bardzo dobra próba. Musimy się wspiąć na wyżyny naszych umiejętności, żeby z nim teraz powalczyć. Niezłe wyjście z progu, ale czy wystarczające? Może być ciężko. Dynamicznie w powietrzu, ale zabrakło, zdecydowanie zabrakło odległości. Tyle samo co w kwalifikacjach, noty niezłe, ale może trochę ostatecznie zabraknąć. No wszystko zależy od tego, jak on też skoczy w tej drugiej serii. Prowadzi Zajc, my dopiero na miejscu czternastym. Granerud dwieście trzydzieści sześć metrów, on na prowadzeniu. Fatalne warunki nam się zrobiły na ten ostatni w sezonie skok. No naprawdę nie chciałbym tego zawalić i zakończyć sezonu na miejscu dziewiątym. Ósme już trochę lepiej by wyglądało. No ale spóźniony ten skok finałowy, więc raczej nie ma o czym mówić i jeszcze misklik. No takiego końca sezonu to bym nie przewidział, powiem szczerze. Więc kończymy ten sezon tragicznym akcentem. sto dwadzieścia dziewięć metrów w Planicy yy, z upadkiem. Więc no cóż, potężna wpadka, ale takie rzeczy czasami się niestety przyda- przydarzają. Yy, no i ostatnie miejsce zajmiemy w tym konkursie. Mam tylko nadzieję, że nikt, yy, kto był za Wellingerem, w klasyfikacji generalnej już nas nie zaatakuje. To jest moja ogromna nadzieja, no bo tam był Paweł Wąsek, a Wąsek zajął miejsce trzynaste, więc nie ma na to szans. No ale my będziemy na miejscu dziewiątym niestety dopiero.
w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Wygrywa Domen Prevc, ten ostatni konkurs w tym sezonie. Drugie miejsce dla Lindvika i trzecie dla Laniszka. Więc tak wygląda ostateczna klasyfikacja tego sezonu. Gratulacje dla Timiego Zajca, który zdobywa kryształową kulę. Drugie miejsce Marius Lindvik. No ale niesamowita sprawa, że na trzecim miejscu mamy ex aequo Graneruda i Kobayashiego. Natomiast zasada w Pucharze Świata jest taka, że jeśli jest remis punktowy, to wyżej znajduje się ten, który więcej konkursów wygrał. A więcej konkursów wygrał Halvor Egner Granerud, bo aż cztery w stosunku do jednego zwycięstwa Kobayashiego, więc trzecie miejsce ma Granerud, a czwarte oficjalnie ma Kobayashi. Piąty Tschofenig, szósty Lanišek, siódmy Lovro Kos, ósmy Andreas Wellinger, my na miejscu dziewiątym, więc trzy cele mieliśmy na ten sezon. Po pierwsze, top sześć Pucharu Świata. I to się nie udało niestety, bo zajęliśmy miejsce dopiero dziewiąte. Więc w tej generalce nie było szału. Mogło być lepiej i tak naprawdę patrząc punktowo, to niewiele zabrakło, żeby było lepiej. Ale dwa kolejne cele udało się zrealizować i to nawet z nawiązką. Miały być dwa zwycięstwa, są dwa zwycięstwa. No i miał być jakikolwiek medal przywieziony z Mistrzostw Świata, no a przywieźliśmy medal złoty, więc tutaj można powiedzieć, naprawdę zrobiliśmy wynik ponad stan i to jest fantastyczna sprawa, bo ten sezon i tak będziemy wspominać jako bardzo, bardzo udany. Zobaczmy jeszcze, jak wyglądają pozostałe tutaj miejsca Polaków w klasyfikacji generalnej. Paweł Wąsek jedenasty, więc to już jest ta szeroka czołówka Pucharu Świata. Dobry sezon Pawła Wąska, jedno drugie miejsce i trzykrotnie trzecie, więc cztery razy na podium był, naprawdę fajne wyniki. Całkiem wysoko Tomasz Pilch, raz drugi, raz trzeci, by, były miejsca na podium, raz na podium stanął również Aleksander Zniszczoł, który dwudzieste miejsce ma w generalce. Popatrzmy dalej. Habdas trzydziesty drugi, kogo jeszcze tam będziemy mieć? Kacpra Juroszka na czterdziestym szóstym, pięćdziesiąt trzy punkty i Tomasiaka na czterdziestym ósmym, punktów czterdzieści pięć. Czy ktoś zakończył ten sezon bez punktów? Zaledwie trzech zawodników. Andrzej Feldorean, Sabirżan Muminow i Wung Sun Yang, skoczek z Korei Południowej, więc bardzo ciekawe towarzystwo. No więc tak się kończy ten sezon. No i w przyszłym będziemy chcieli zrobić już poważny krok naprzód. Myślę, że ten sezon był ostatnim, kiedy podchodziliśmy do nas jeszcze trochę z taką taryfą ulgową, ale naprawdę przyszły sezon to ma być pierwszy sezon już naszej, może jeszcze nie dominacji, ale wygrywania. Autentycznie wygrywania. Przez te pięć chyba tak sezonów, które rozegraliśmy do tej pory, yy, wygraliśmy zaledwie trzy konkursy. Teraz ma to się kompletnie odwrócić. Mamy wygrywać zawody Mamy zdobywać trofea, mamy się w końcu liczyć w turniejach, no i walczyć o top trzy Pucharu Świata. Więc przyszły sezon naprawdę zapowiada się ciekawie. To ma być pierwszy sezon w tej najściślejszej czołówce. Myślę, że to już jest ten moment, żeby mierzyć tak wysoko, jak tylko się da. Ale czy te cele uda nam się zrealizować, będziemy się dowiadywać w kolejnych odcinkach. Za dzisiejszy już bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia następnym razem.